Siema. Odpaliłem nagrywanie.
Elo.
Ha!
No i kozacko.
Jak ci minął weekend?
No powiem ci dobrze.
Zajebiście. A w Bedwarsy gra, myślałem, że Skywarsy odpaliłeś.
Odpaliłem Bedwarsy na, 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 no, no, no to nagramy z Bedwarsów i ze Skywarsów, no nie?
A propos Bedwarsów, chcesz coś powiedzieć na temat naszego serwera, którego tworzymy?
E, no widzowie, powiem wam, mega dużo, dużo, dużo już porobiliśmy. Mapy, mapy jest e, osiem map już. E, budowane jest aktualnie lobby na e, Bedwarsy.
Mhm.
E, ja już kończę e, szlifować plugin do ostatnich, jakby do ostatnich już szlifów robię plugin i za jakiś, nie wiem,
No w sensie, tak, tworzymy Bedwarsy.
za jakiś,
E, budowniczy starałem się robić to trochę w stylu Hypixela, ja natomiast tam stoję, żeby było mniej więcej trochę od Hive'a, bo bądź co bądź jakby ja mam dużo nostalgii do Hive'a, więc staram się, żeby był, był ten Hive zachowany, nie? Na serwerze.
tak, ja też pluginek, plugin, pluginek robię pod, H, pod styl Hive'a, że, bo, bo z tego względu, że Kamil chciał,
No.
żeby to wyglądało jak Hive. E,
Tak.
e, chłop rozpierdala łóżko, o, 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 o!
Trzymaj go! Kur... Fucking bitch! Dobra.
Kurwa. No, o kurwa!
Zdech.
Dobra, chuj. Mam dwa H P.
O co się? Kurwa, nie trafił. Pierdolę, stoi nade mną. On poszedł łóżko rozwalić, jest głupi, jest głupi.
Ale ten typ nie wie, że my łóżka nie mamy X D, co za debil.
Za nami? Nie, nie ma za nami, dobra. Eee, zbieraj najlepszy miecz chyba, nie? To będzie...
Nie no, mamy kurwa żelaki.
Nie, nie mam żelaka.
Przynajmniej ja mam żelaka.
Ja nie mam żelaka, ja sobie kupię żelaka, czekaj.
What the fuck? Co to było?
Zajebał cię? Ja pierdolę.
Ty stary, on mi zajebał z sześciu kratek, rozumiesz?
No on ucieka przede mną. Dobra.
Mi zakurwił z sześciu kratek, nie wiem kurwa. Ta synchronizacja na Hypixelu się.
Czekaj, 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 czekaj. No o tym mówię, nie? Mam nadzieję...
Mm, w ogóle już gdzieś... No mów, mów.
Mam nadzieję, że nie ma tej perły. Znaczy nie perły, tylko kurwa, firebola.
Stary, testowałem dzisiaj ze śniegiem już właśnie ten plugin na Bedwarsy u nas. Jest mega zajebisty.
Okej.
Na górze, stary, się wyświetla czas gry, stary. Eee, po boku są wszystkie teamy.
<laughs> No.
Jest zajebiście.
Oh god. To zajebiście, nie?
Naprawdę, naprawdę widzowie, po prostu szykujemy taką bombę. Czekajcie po prostu na więcej informacji i tyle.
No, serwer non premium.
Które pewnie... Ta, premium i non premium, będzie logowanie premium, dlatego nikt wam się nie wjebie na konto, spokojnie.
A dla graczy premium będzie specjalny plugin, specjalny plugin, który zachowuje, zachowuje wasze skiny, więc hej.
Tak. Yy, dobra, lecimy kolejny.
Next runda, next runda.
Ta, ta, ta już. Czekaj, kurwa, bo nie mogę, stary, aha.
A je, mi przyszła wypłata, więc pieniądze już na serwer są. Na spokojnie. O to się nie martwię.
Ja też się o to nie martwię.
Mm, dobra.
Yy, kartkę wciśnij, no dobra, jest git.
To już właśnie zrobiłem. E, a potem, bo wywalało mi błąd, wiesz. E, ogólnie to widzowie e, ogarnęliśmy i będzie e, solo, duo, trio, będzie, jest mapa na dwanaście osób, która jest przekozacka, jak ją zobaczycie, ja jak ją zobaczyłem, to dostałem normalnie, kurde, o Japonii.
A o czym mówisz? O jakiej? Japonia do... Mi się najbardziej podoba muzyka, szczerze powiedziawszy.
No ale muzykę robił Śniegu, on to będzie chłopie, pie, on będzie pierwszy w tabeli budowniczych tam chłopie jak porobimy. Bo Śniegu...
E, to jeszcze Kumiko dobry, dobrze robi, nie?
No Kumiko i Śniegu, oni są naprawdę ludzie, ludzie po prostu, jak wy to zobaczycie, wam łzy będą lecieć z oczu.
Ogarnia.
To jest, to jest, no, no, no brak mi słów. Nie da się tego opisać słowami, musicie sami to zobaczyć.
Dobra, lecę do niebieskich. Kurwa. Rozwalony. S.
<laughs> Aha.
Co jest, gościu?
Aha, no to nieźle, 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 niezły Hypixel.
Umarłeś? Nie, żyjesz, dobra.
Nie, żyje, ale typ ogólnie, wiesz co? Typ y, biegł, zatrzymał się i nagle pojawił się przy łóżku, które zniszczył, no nie?
No to z Hypixela wina to jest, nie gracza, nie?
Mm, e, ogólnie to planowałem, żeby na pierwsze Bedwarsy tak na betę przypisać dwadzieścia giga.
Wow, wow.
No bo sądzę, no pomyśl sobie, jak, jak to, ja, no kurwa, niech każdy, kto dotrwał do tego momentu, napisze będę i zobaczymy, ile ludzi będzie na becie.
Będę pisać przez E, nie, przez N, tylko tak, tylko powiem tylko tak, okej?
No ale tak powiedziałem będę, no nie, bo no nie będę mówił będę.
Ale niektórzy sądzę, że niektórzy sądzę, sądzili, że tak się pisze będę. Ja o tym wiem. Ja, o tym, ja patrzę na was w tym momencie, ja o tym wiem, że chcieliście tak napisać.
No także zapraszamy do pisania, bo będziemy wtedy mogli ocenić ogólnie tak na oko, co, ile musimy zrobić, ile musimy zebrać, żeby to wszystko ruszyło.
Uh, wiesz co, ja bym poczekał. Jak chcesz, mogę ci dać emeraldy. Ja chcę poczekam na środku. Masz emeraldy.
No też poczekał, ale no z tymi jamami na razie nic nie zrobimy.
No właśnie, jak chcesz, możesz wracać do bazy i coś kupić za nie. A przydatnego.
Mm, to potrzebujemy sześć, dobra, no to może ty sobie kupisz diamentowe te, diamentowe.
Ty sobie kup, ja sobie dobrze radzę, naprawdę.
No dobra, dobra.
Masz tu dwa jeszcze, jak chcesz, nie wiem.
Mhm.
Or something.
E, właśnie, po nagrywkach będzie trzeba rozpisać ekonomię.
Eee, propos ekonomii, weź mi kup ten, bloki, bo brakuje, mam tylko cztery.
Mhm.
Ekonomii, czyli? Chodzi ci o e, wpłaty, tak?
No. Mm, nie, chodzi mi, dajmy na to, ile, ile za ten, ile za miecz diamentowy będzie emeraldów i tak dalej.
A, no to sądzę, że to tak zbliżone do Hive'a, ale sądzę, że może... Nie wiem, to musimy obmyśleć, nie? To w zależności od tego, jak częstotliwość podania e, żelaza, złota.
No dlatego mówię, no.
Mhm.
No, będę miał napierdalanko.
Dobra, lecę.
Żyję. O kurwa, to nie ty. Myślałem, że to ty czerwony jesteś.
Mhm.
Ale żyję. O shit.
No i dobrze.
O shit! Dobra, żyję, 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 <laughs> żyję.
Biegnij do mnie.
Eee, fuck.
Uważaj. What the fuck? Co to było?
Drugi, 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 drugi.
Drugi. O kurwa. sześć K P, dobra.
Wow, <laughs> dwa i pół.
Trzymaj, trzymaj Kamil. Masz. E, to daj, uchilujemy się na wyspie.
Nice, dzięki.
Daj e, diaksy i uchilujemy się na wyspie. To czekaj, no dobra.
To, to wszystko co mam.
<laughs> Ja pierdolę, dobra, chodź. O, trzy, nie wiem czy starczą.
A co na wyspie jest heal, czy coś w stylu?
No patrz teraz, czekaj, poczekaj chwilę, patrz.
O, no, jest heal. O, nie wiedziałem o tym.
Hmm, bo ty zawsze tylko raszujesz. Masz tu w skrzyneczce, jak coś to sobie pokupuj.
Nawet nie wiem, co tu można kupić. Sobie kupię e, lepszy kill-off po prostu na razie.
No, dlatego...
Siekierka też się może przydać.
Czerwony tu jest jak coś.
Kurwa mać. A dobra, tam poszedł. To dobra, walnę w niego. E, T N T można by było kupić. To ja zakupię T N T.
No. Naprawdę, stary. Kurwa, ten serwerek będzie tak O P nasz. Ty mówiłeś widzom, jak się będzie nazywał?
Idę do ciebie. E, na razie nie mówię o w nazwie, bo boję się, że ktoś może zarezerwować przed nami, wiesz?
No nie, bo ja zarezerwowałem, przecież mam już domenę kupioną.
A, to możesz powiedzieć, nie mówiłem.
No to widzowie, nazwa serwera to będzie Piwnica M C. Mam pół H P, idę się wyhealować.
No, tak samo.
Mm, ogarnąłem w ogóle stronkę, stary.
Mhm.
Będzie trzeba troszeczkę sianka wyłożyć.
A, możesz powiedzieć w sumie mniej więcej ile?
Mm, sto pięćdziesiąt około.
Złotych czy euro?
Złoty.
A to, Jezu, myślałem o jakiejś czterocyfrowej liczbie, powiem wam szczerze. <laughs> A to,
<laughs> Nie, stary, to tylko item shopik i T P, wiesz.
e, to nie, to nie jest problem, nie? Bo to serwer będzie kosztował czterocyfrową liczbę, prawda?
No tak.
No, to, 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 to logiczne. Dobra. Możemy iść, ja już jestem gotowy.
No. Serwer czterocyfrówka ta. Pisałem z Contabo.
To ta strona od serwerów, czy...
Yy, czekaj chwilę. Tak, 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 od serwera.
Okej.
Pisałem z Contabo, powiedzieli, że yy, muszą to przegadać, ale najprawdopodobniej może jakaś zniżka wejdzie, jak ich trochę podpromujemy.
Zobaczymy. Ja pierdolę! Ko, kurwa! Pół H P!
Wygrał jebany.
Pół H P!
No to wracaj na ten, wracaj do bazy, stary.
Ja pierdzielę, nie mogę nawet wyjść z bazy, nie?
Przejebane, no nie? Oni zbierają emeraldy jebani.
Czekaj, nie idź w pojedynkę. Nie idź w pojedynkę, ja poszedłem w pojedynkę i kurwa zobacz, prawie umarłem, nie? A miałem lepszy miecz, miałem lepszy miecz niż on.
Weź czerwony. O kurwa!
Wracaj, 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 nie umieraj, wracaj. Dawaj, dawaj, pizda do mnie. Dawaj, T N T stają. Chodź. Dobra, nie biegnie, nie biegnie, nie biegnie.
Wal, wal, wal!
Nie biegnie, nie biegnie, nie biegnie.
Dobra. O kurwa, dwa emeraldy.
Heal, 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 man.
O.
<laughs> Mam pięć, czekaj, mam pięć, mam pięć, mam pięć.
A no to weź sobie kup zbrojkę. Weź tu jeszcze stąd i sobie kup zbrojkę.
Dobra mnie. Eee...
Biegnie tu, walnął T N T-ka. Co za idiota jebany.
Kurwa, kutas jebany.
To jest idiota, kurwa.
Dobra.
E, w ogóle robimy, widzowie, jaką chcecie bitę? jeden szesnaście czy jeden osiem? W sensie tą nową czy starą?
jeden osiem. jeden osiem.
Chciałbym też wiedzieć opinię widzów właśnie, jaką by woleli.
W sensie, okej, jeżeli ktoś nie wie, to jeden szesnaście to jest te, gdzie musicie walnąć, poczekać chwilę, a jeden osiem to jest...
Ja pierdolę.
jeden osiem to jest to, ta, ta aktualna, gdzie trzeba e, szybkie C P S-y mieć, nie? Znaczy wie, wiele C P S-ów. A, więc ja wydaje mi, wydaje mi się, że po prostu klasykiem jest wersja z jeden osiem, nie? Bitka. Co zrobił?
Radzi mają łóżko, także uważaj.
Co odpierdolił?
Co zrobił?
O! O nie! <laughs>
<laughs> Nie postawisz w środku! <laughs>
A tak dobrze szło. Dawaj next rundę.
Ja pierdolę, nie mogę.
Kurwa.
No, to było piękne. No, ale tak to, tak to ten, tak to będzie, widzowie, naprawdę kozacki serwerek. Drugi tryb, już wam mogę zdradzić, że szykuję, e, jak to się nazywało, e, Bridge Warsy, wiesz, że e, kurwa, jest ta ściana i trzeba dobiec i wskoczyć do tego portalu, stary. Tak jak było na Hive'ie, pamiętasz? Czy to na Hypixelu było?
A no, no, no tak, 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 tak.
Ty z chlebkiem chyba to nagrywałeś.
Tak. E, bridge, the bridge, the bridge, the bridge.
No, no to... Ta, The Bridge, The Bridge, tak. Będzie The Bridge. E, trzeci tryb to najprawdopodobniej będą Skywarsy. A później się zobaczy.
Powiem ci szczerze, e, bo dzisiaj robiliśmy przegląd map, nie?
No.
E, I ja trochę pocisnąłem tych z Atlantydy. Dzisiaj.
A, młody jest do wyjebania.
E, no to to jest pewne, ale... E, pozdrawiam młodego, ale... E, trochę ich pocisnąłem dzisiaj, nie? <laughs>
To stary, ty chcesz zobaczyć, co oni zrobili po tym pociśnięciu?
Ja widziałem, ja widziałem, <laughs> ja nawet napisałem, bo ja dzisiaj byłem na koncie Meli, nie? E, napisałem i piszę kurwa z jej konta.
Mhm.
Kto to kurwa robi? Kto, kto jest odpowiedzialny za mapę Atlantyda?
<laughs>
Eee, sorry, ale ewidentnie ja sam byłem zdziwiony, że tak mogłem pocisnąć kogoś dzisiaj. Zszokowany byłem. I jeszcze ty taki cichy, tak cichy byłeś i mówię, o kurwa, czy ja przesadziłem?
Ale ja też, stary, chłopie.
Czy ja przesadziłem? Czy to wszystko?
Nie, po prostu ja, ja mam, ja mam identyczne kurwa zdanie aktualnie jak ty, stary, bo ja jak to zobaczyłem, to dostałem takiej jebanej depresji, stary.
Co nie to?
Po zerwaniu nie dostałem takie jak chłopy, kurwa, po... po tym.
Okej, here we go with this subject.
<laughs> Nie, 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 nie. O, fioletowy. A on cię rozjebał, ty ci pojebana, ale ty ciotą jesteś jednak.
No. A, ta, e, tak jak pocisnąłem.
On jest kurwa przyjebany? Ty dawaj, dawaj, stary! Stary, kurwa, szybko!
Idę, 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 idę. I uważaj, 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 o co się, o co się.
Kurwa!
Kurwa.
Oj, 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 oj! Dawaj, dawaj, dawaj!
Skoczyłem jak Batman!
Kurwa, zginąłem, zabij ich, zabij ich!
Fuck!
Ja pierdolę! Dobra, zbieramy itemy i ich napierdalamy.
E, kilo trzeba kupić. Ty bierz miecz, ja biorę kilof.
Dobra, dobra, dobra.
E, kupuję ci miecz, ja biorę kilof.
Dobra.
Masz, masz to. Lecimy.
Dobra, wait a minute. Muszę bloki, kurwa, kupić.
Nie, niepotrzebne są. Dawaj.
Masz kill off?
Ta.
Dobra, czekaj.
Szybko, bo oni bardziej obudowują to. Eee, posta- Powiedz kiedy, powiedz kiedy.
Dobra, dawaj. Dawaj. Kurwa. Dobra, za...
Zabiłem, zabiłem obydwu. Proste, prościutko, kurwa.
<laughs> Ja dzisiaj Giuseppe jadłem.
O, zajebali mnie, ale ym, zdychają. <laughs>
Jadłem do Giuseppe dzisiaj, kumasz.
Beznadziejne Giuseppe.
Ja tam lubię Giuseppe.
Nie, mi nie smakuje Giuseppe.
Rozjebałem jednego? Drugi mnie rozjebie. No, bo miałem dwa H P. Ale on ma sześć H P, także jest do rozjebania na hita.
Ale bez kitu dzisiaj jak patrzyłem na tą Atlantydę, to ja się skupiłem, tak patrzę, mówię, co to pod wyspą kurwa jest, bo była wyspa i ona jest mega płaska, nie? I pod spodem były takie cztery nóżki, macki.
No. Macki! Nie! Ja myślałem, że to ma odzwierciedlić, że to lata czy coś, stary!
Ja też mówię, nie wiem, jakieś śmigło, <laughs> kurwa, co? Co to? Nie, zabił mnie na zero H P, dobra. I ja się pytam, mówię, co to jest? A chłop mi odpowiada, to są macki e, Krakena. <laughs>
Ja się popłakałem, no nie? Naprawdę, stary. Ona mi pisze skończona mapa, ja patrzę, a tam kurwa nic, stary, pusto.
I się wkurzyłem, że oni używali tylko trzech bloków.
Płaskość.
Tylko trzech bloków.
Bez kitu, stary. Też byłem wkurwiony.
Zamiast jakoś fajnie zróżnicować to, tylko trzech bloków.
No, chłop jest pojebany, stary. On mu zostaje cały czas dwa H P.
Dobra, zaraz pierdolę skurwysyna.
Dojeb go, bo on ma siedem H P. trzy.
Już.
Dobrze.
Koniec.
Tak, to trzeba polecieć pod Jaxi po emeraldy teraz.
E, ja jestem gotowy.
Stary, mógłbyś mi podbu...
Masz kloc, masz żelazo, jak coś, w skrzynce.
Tak, kurwa, tylko że ja nie jestem na wyspie, dobra, dam radę.
Idę już.
No, ale ogólnie stary to naprawdę jest zajebiście, jest zajebiście w chuj.
Idę.
Ja tego nie przeskoczę, stary, nie przeskoczę na tej klawie. Ja mam dwa przyciski max, stary, jak kliknę spację W i Ctrl, to chopie, jestem martwy.
Czekaj, co? Na jakie ty... Na jakie ty grasz?
Ja gram, no stary, ja gram na takiej, e, jak, dosta- jak kupujesz te nowe telewizory pięćdziesięciocalowe, to dostajesz bezprzewodową klawę, stary.
Kupić ci klawiaturę?
No nie chcę cię wykorzystywać.
<laughs> I już to zrobiłeś. O shit!
Szczerze to bardziej, nawet, bardziej, bardziej by mi się myszka przydała, żebym cię rozpierdolił, ale...
O shit! No.
Widzowie, czy Rzempik potrzebuje nowej klawy i myszki? <laughs>
Kurwa mać, no!
Właśnie, też na serwerze e, zaczęliśmy pisać e, tego, e, efekty. I to takie będziecie mieć zajebiste ludzie, nowe główki, nowe ubrania. Wszystko tak będzie zajebiście obmyślone.
To za cenę, nie? To za cenę chyba jak.
Tak, tak, za cenę, za cenę.
Tak, to, to będzie oczywiście dla graczy premium, czyli ci, którzy będą chcieli płacić jakąś sumę, nie? Określoną za miesiąc.
No.
To nie będzie, to nie będzie pay to win, po prostu jakby, jeżeli ktoś bardziej chce się wyróżnić, to na serwerze.
Nie, tylko... Tak, tylko, tylko, tylko wyglądowo, żadne, żadne itemy, żadne kurwa inne gówna, bo ja nie cierpię takiej gry.
Tak. No jakby rozumiecie.
Bo zawsze mnie... No, bo, no, porównajmy sobie Verteza. Vertez to jest jebany pe...
Nie ma tu graczy, lol.
Dobra, jestem jebaną amebą, kurwa. Chciałem kliknąć spację, ale oczywiście klikałem kontrol i W i no i mi nie zadziałała.
Co za łeb, właśnie patrzę teraz na czat, nie? Myślałem, że się zaciąłeś, bo chciałeś zrobić żart, a nie, ty spadłeś po prostu.
Dla... Nie, dlatego potrzebuję nowej klawy.
A, no to co? Wiesz, nie kupię ci Razera, to jest pewne.
<laughs> dwieście trzydzieści starczy.
A, ale ten, mogę ci kupić jakąś, zakupić, dokupić.
Jak sam, jak sam Kamil powiedział, widzowie, wypłata przyszła, jest bogaty, pit popłacony.
Kurwa, u mnie, nie chcą! Fuck! Już tak mi szło dobrze! Zostały dwie ostatnie drużyny, a dokładnie jeden zielony został. Drugi umarł, prawda?
Dwóch zielonych.
Jak dwóch zielonych?
Dru- dwóch zielonych. Dwóch zielonych zostało.
A! A mam łóżko? A to git.
A, my mamy łóżko, stary, normalnie.
Myślałem, że nie. Myślałem, że nie mam łóżka. Myślałem, że umarłeś.
Nie, ale trzeba do żółtych leci, ja walnę tych y,
Jakim cudem zielony przeżył?
do zielonych, a ja polecę do zielonych, bo y, żółci zbierają ze środka cały czas. Gdzie są kurwa zieloni? Tam, ja pierdolę.
Ale stary rozwala mnie najbardziej ze wszystkiego, to mnie rozwala stary, jak kurwa wbiłem i mówię młodemu, młody proszę cię postaraj się chociaż raz. A młody do mnie dwie godziny później, no skończyłem mapę. Patrzę, a tam płaskość taka kurwa stary.
Ja wiem.
Mówię nie, nie, depresja. Uważaj, bo on ma T N T chłop.
Położył!
Co ty kurwa robisz? Zabity. Jeszcze drugi.
Czemu przez ciebie zabity? What the fuck, stoisz dalej niż ja! Poszedł do ciebie.
What the fuck?
Kurwa mać! Skoczy za mną.
Wal go na cipę. A masz siedem H P, to nie wal go na cipę. Pff.
Kurwa, no nie, zero H P mu chyba zostało, co nie?
Zobacz na tabie. siedem. Ale stary rozwaliło mnie. Rozwaliło mnie stary...
On w ogóle, śmieszna sprawa z nim jest taka, że on jak wieczorem o tej dwudziestej drugiej dałeś nam znać, że...
E, kurwa. Rzuty.
Dałeś nam znać na tematy, nie? I oni dostali tą Atlantydę do zrobienia. To chłop jeszcze tego samego dnia wieczorem skończyłem.
No. No, to mnie w ogóle już rozpierdoliło.
I wszyscy X D na czacie pisali, nie?
Spadł.
I napisałem wprost, że ty sobie żartuję.
O kurwa!
<laughs> Chłop jeszcze przed śmiercią cię zajebał.
Ale stary, wiesz, jeszcze ogólnie ja bym zrozumiał, wiesz, jakby on, wiesz, naprawdę zrobił coś ładnego, ale kurwa, i napisał, dobra, skończyłem i serio by to było chociaż w takim, wiesz, w takim standardzie, stary, że tam dałoby się, kurwa, grać.
Kurwa. No, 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 no.
Ale stary, jak ktoś mi daje cztery płaskie, kurwa, wyspy, które nawet, kurwa, spodu nie mają, tylko wodę rozlaną w kółko, to mnie to rozjebało.
Te wo ta woda była beznadziejna, bo tam on dał za pomocą World Edita wodę, nie? To jest w ogóle bez sensu, bo ktoś by się mógł skampić po prostu, wiesz, na samym dole.
No wiem właśnie.
Druga sprawa, squidy się tam <laughs> respiły.
Wiem. Ja mówię, o, squidy, fajne. <laughs> Ale na...
Pozdrawiam, <laughs> pozdrawiam synchronizację z Hypixela, naprawdę. Musiałem trzy razy uderzyć gościa.
Ej, bo typ na łóżko wali, typ na łóżko wali.
Musiałem trzy razy gościa uderzyć.
Typ na łóżko wali, Kamil!
Co?
O kurwa, ale on jest... Ty, rozjebie go. O! O! Kurwa, dwa H P! Trzy!
Czemu ty gadałeś, że mamy łóżko rozpierdalane jak nie...
No bo on szedł tu. trzy H P mu zostało, stary. No.
Ten zielony się będzie opekował teraz, stary, ogólnie.
Ja pierdzielę, jak nie, pot- ja nie potrafię się bić na tym serwerze, nie?
Pomyśl sobie, że u nas będzie to samo.
Jak u nas to samo będzie? To, czemu to samo?
Nie no, u nas będzie dobre synchro akurat. Już pracowałem nad tym, wiesz? Chciałem mieć zajebiste synchro.
Oni mają problem, bo jest zbyt dużo osób na serwerze.
Bo myślę, że u nas stawiam, że... Nie wiem jak wy widzowie, ale ja stawiam, że na becie będzie około, nie wiem, sześciuset osób.
No właśnie, będzie sto, nie wiem. Adapter.
Nie wiem, w sensie nie, jak na kebabie nie puścisz info o becie, to będzie około dwieście trzysta, ale jak pójdzie na kebabie info o starcie oficjalnym, to będzie około pięciu sześciuset osób.
Ty, bo trzeba rozwalić żółtych.
Jestem tego kurwa pewien.
Trzeba rozwalić żółtych.
Tego zielonego trzeba dojechać, on jest tu.
Dobra, zielonego dojeżdżamy. Czekaj, on ma, on ma tego, nie podchodź, nie podchodź. O, chłopie.
Drabinka. Ło, kurwo!
No i to o tym mówiłem.
Zabił cię. Ty.
Zabił cię, jeszcze mnie nie zabił, zabił cię.
sześć H P! sześć H P miał! O kurwa!
Kurwa, informowałem, nie idź, no.
Żółty ty kurwo jebana. Żółty ty kurwo jebana!
Nie, pierdolę. Jeszcze go zabili, prawda? Zabili, ja pierdolę, zabili go, nie wierzę. Dobra.
Żółty.
Ja jebie. Ja jebie! Fuck! Jest dwudziesta druga, się wydarłem.
O kurwa. Oh. Oh.
Okej, dzięki za obejrzenie.
Uff. Co, kończymy? <laughs> Jeszcze jedna oczywiście. Ile masz minut tak w ogóle z ciekawości?
dwadzieścia trzy.
No to jeszcze jedna. Czekaj, już?
No.
Co jest kurwa?
A, ładna mapa. Ta mi, mapa mi się podoba.
Ale możesz tu podbić, wiesz o tym, to nie jest jak na hajwie. Tu nam dwóm będzie dawać.
No właśnie na, do Hive'a przyzwyczajony jestem.
U nas też będzie do dwóch dawać. Bo to jest dla mnie fajna opcja, wiesz?
No to jest lepsza, no to jest lepsza opcja.
Ta.
Na Hive'ie brakowało jeszcze... A, tego. Kompasu. Kompasu? Kompasu.
Mhm.
To ci mówiłem, że kompas musi być, nie?
Tak, już, już ten, już właśnie piszę, dzisiaj zaczęliśmy pisać kompas. I on będzie kosztował dwa emeraldy. I będzie można go kupić w sklepie. Co jest?
Ja pierdolę. Odsuń się, odsuń się.
Ja pierdolę, pomóż mi!
Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się. No ale to ładnie. Co się stało w tym momencie? Wytłumacz mi.
No zajebał mi. Szota mi zajebał.
On jest sam? Nie jest sam.
Nie, nie jest sam. Dawaj, rozpierdalasz ich.
Ja pierdolę, nawet tu klocków nie mogę położyć.
<laughs> Dobra, dziękujemy za odcineczek.
Super.
Do następnego, siemaneczko.
Cześć.